Jestem Korni, witajcie na moim kanale Świat Zabawek Korni. Dzisiaj mamy nowy dodatek. Tutaj będziemy mogli budować, znaczy ym, dekorować, czyli no wstawiać meble. Też są oczywiście nowe meble. To jest jakiś taki wiosenny dodatek właśnie. Ym, I tutaj ja w ogóle jeszcze nie patrzyłam, dlatego tutaj weszłam. I idziemy dalej. Wow! Tu się wchodzi, nie? Ym, tu mamy takie przepiękne podwórko. Tu na przykład mamy taką lampkę i na drzwiach właśnie mamy specjalne miejsca. Tu mamy stawik. Normalnie przepięknie to wygląda. Ym, dobra, to zaczynamy budować. Yy, dobra, pewnie będzie na pewno coś w kwiatach. Tak, na przykład tu mamy kosz. I tutaj na pewno coś mamy. Rzeźby mamy. Tu jest na przykład taka rzeźba. Mamy właśnie ten mostek, latarnia. O, może gdzieś tam bardziej postawimy? Bardziej postawimy tutaj, o. To jest idealnie, bo to jakby jest park. O to chodzi. Tu postawimy taką przepiękną fontannę z kaczuszką, a tu są w ogóle jakieś full traki czy co. I na pewno tutaj postawiamy sobie dużo, żeby było co jeść, albo taki. To jest taki mały, ale ja wolę tego większego oczywiście. Okej. Tu jest rzeźba, okej. I wszystko przepięknie jest już. Boże, ja tego wszystkiego nie pomieszczę normalnie. Ech. Dobra. Weźmiemy, właśnie ja też mam taki nowy strój. Bo to może zmieścimy to tu, o. Nie. Może tutaj pomieścimy inne rzeczy. O, tam mogę wziąć tą, tą rzeźbę. Okej, powinna y, tam ładnie wyglądać. Tu mamy taką rzeźbę i może tu w ogóle zrobimy... Może, a jeszcze jakiejś rzeźby nie ma? Nie. Y, możemy zrobić, nie wiem, może... O, huśtawkę zrobimy. Naprawdę dużo tutaj jest w, właśnie w tym, tym. W tym dziale jakby. Tu mamy rzeźbę, huśtawka. Ja nie wiem, czy ja w ogóle tutaj powiem jeszcze to wszystko. Bo bardzo dużo tutaj jest tych rzeczy i tu możemy jeszcze postawić taką, tak dwie barierki. Yy, I druga, takie ładne yy, kwiatki. Tutaj mamy taki jakby daszek, no yy, nie pamiętam, zapomniałam jak się to nazywa, kurczę. Yy, Dobra, co jeszcze tutaj możemy dać? A tu w ogóle jakie ładne drzewko. Właśnie tu możemy powiesić jakieś lampionki. Wow. Jacie. Tu jest tyle przepięknych rzeczy. To jest chyba takie y, dla psa. Tu na przykład jest taki koc piknikowy. Wow. Tu damy taki kocyk. Może y, położymy dwa. Tutaj. O. Kurczę. No, ym, ja chyba wybiorę ten i go położę tutaj, a ten może tutaj gdzieś, gdzieś się położy. Najlepiej do fontanny. <laughs> Jak tam sobie stoi. Tutaj mamy na przykład taką figurę jeszcze tam. O, tu będzie stała. Co jeszcze? Żabka. Żabka tam, gdzie są, gdzie była ta figura, to tutaj jeszcze może sobie stać. Albo nie tak tutaj na mostku. Nie, może nie, tu się nie zmieści. To tutaj będzie ta żabka. Tu mamy, co jeszcze mam? Yy... Dobra, yy, nie wiem, co. No tyle to jest fajnych rzeczy, że nie wiem, jak to poustawiać wszystko. Ym, damy trochę na drzewa. Potem jeszcze jakiś plakacik. O, tu są takie specjalne miejsca na te lampionki. Okej, tu jeszcze jeden. I po drugiej jeszcze drugi. To w ogóle mogę tutaj na trawce ten, a tutaj jeszcze bym mogła coś popostawić. Tutaj będzie ten food truck z jedzeniem. Kosze sprawdziłam. O jacie. Tu też musimy zrobić dużo, dużo jakichś rzeczy różnych. O jacie. Ale tutaj w tych roślinkach zawsze było tak mało rzeczy, bym nie pomyślała, że tu jest tyle, że tu będzie tyle fajnych rzeczy teraz. Boże, krzaki, kwiatki, ile kwiatów. Gdzieniegdzie damy jakiegoś kwiatka i fioletowe, że tu wszędzie rosną. Dobra, jeszcze tu fioletowy. Oczywiście tu może to są jakby różyczki czy coś. Tak, to są chyba róże. O, ten kosz tu nie jest potrzebny. To możemy przestawić tu bardziej. To tutaj. I to będzie tutaj tak ładnie stało. Co jeszcze? Tu jeszcze jakaś trawka.
No. Tutaj jeszcze jakieś tulipanki. Bo to chyba są tulipanki właśnie. Ym, o jacie. Tu jeszcze trochę róż. Okej. Okay. Ym, kamienie. Kamienie to nie tutaj. O, kamienie będą... Tylko szkoda, że to nie można... Y... No, kamienie mogą być tu. I tu po drugiej stronie takie, takie mniejsze. Aha, to są większe, dobra. I to te nie, tylko znowu zrobimy te. Bo żeby nie było tego za dużo. I tutaj też trochę kwiatków. Tutaj taki. I na to ten kwiatek. Nie. Tu będzie taki po prostu listek, a tu takie kwiatki. Ym, to tak wyrzucimy, bo mi tu nie pasuje. No kurczę. To się chyba zawiesiło. Dobra. I tutaj y, tylko nie wiem, jak to zrobić, ale tutaj damy, po, po prostu tutaj damy te dłuższe kamyczki. I wtedy to będzie tak wyglądało, jakby dróżka była. Ym, no jeszcze trochę listków położę gdzieniegdzie. I naprawdę ten dodatek jest bardzo fajny. Mi się on ba bardzo podoba. I to bardzo. Wy to widzieliście? Tu był ślimok. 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 Tu jest ślimok, ślimok. Dobra, ja to jednak wywalam. To tutaj nie jest potrzebne. Ym, tu jakaś choin... I tu jakieś choineczki zrobię. Ze trzy. I tu co jeszcze jest? Co jeszcze? O, ja tego nie pomieszczę. Nie, to jest akurat ta wierzba jest za duża. Takie drzewko. Może to wyrzucimy. Tu takie drzewko, tu takie dwie choineczki będą. Ym, tu fioletowe drzewko. Nie, to jest... To będzie tutaj. Bo tego nie pomieszczę wszystkiego. Ja cię nie, no ten dodatek jest najlepszy normalnie.
Lepszego nie mogli zrobić. To jest mój ulubiony dodatek. I tu, ale tyle tego zrobili, to się nie mieści. Dobra, ym, ja tutaj normalnie nie, nie mogę wychodzić. Bo tu jest tyle ładnych rzeczy. Tutaj mamy trawkę. Tu mamy jeszcze jakby takie, ale ja, ja zmienię, bo ta tapeta akurat mi się nie podoba. Na taką kwiatkową. Bo akurat tu jest tylko kawałek y, tapety. Tutaj mamy y, jeszcze takie, ale ta jest najlepsza, co tutaj jest. I co jeszcze, co jeszcze? Ym, jeszcze musimy dać coś do tego food trucka naszego, tak? Ym, na pewno weźmiemy jedzonko, tak? Y, to w kuchni jedzonko jakieś, oczywiście. Ym, plakacik jakiś by się przydał, bo to jest takie puste miejsce. Dobra, zaczniemy od jedzonka. Wow, nawet jedzenie tu dali? Ja myślałam, że tylko tam był. Czy to są churriosy? To są churriosy! Ja! Churriosy, churriosy, churriosy. Uwielbiam churriosy normalnie. Takie rolatki. I rolatki, rolatki. O, truskawkowe zapewne. O, kilka rolatek. Ja zakładam, że niby jedna, ale tam jest bardzo dużo. Lody arbuzowe też widzę. Tu takie ładne czekoladki, to może położymy tutaj na kocyku piknikowym. Tutaj jeszcze jakieś chrupeczki i tak dalej, to, to, to nie. Ale tu jeszcze są jakby, to są chyba naleśniczki. O! Co jeszcze? Lody. Lody, przepyszne lody. Ja uwielbiam lody. Chyba każdy lubi lody. Dobra, i ja tego nie pomieszczę, naprawdę. Widzowie, <laughs> ja tego nie pomieszczę. Mm, dobra, damy jakąś radę. Upchamy najwyżej. Ważne, że będzie jedzenie, nieważne, czy to będzie <laughs> ładnie wyglądało. Pianki to, to na ognisko trzeba gdzieś jeszcze ognisko wstawić. Ym, dobra, tutaj już starczy jedzenia w tym food trucku. Pianki to będą przy ognisku. Pewnie tutaj będzie gdzie te kamyczki. Co się stało? Poczekajcie, bo ym, kurczę, mam chyba pięć procent. O nie!
Kurczę. Gdzie ja mam tą tokę? Dobra. Dobra, jakoś uratowałam. Aż mi to, aż mnie z gry wyrzuciło, jak widzieliście. Ym, dobra, to teraz w full tracku jeszcze by się przydał jakiś właśnie yy, plakat. No co tam mają nawet plakaty są. No tu menu będzie. Bo menu musi być i są dwa plakaty, bo są właśnie przypisy. To może powiesimy tu ten z pomidorkiem. Ym, co jeszcze? No nie wiem, jakiegoś pracownika to potem sobie znajdę. Teraz patrzymy, gdzie dobre miejsce na ognisko. Ja myślę, że tutaj na kamyczkach będzie najlepsze miejsce. Więc postawimy tutaj sobie ognisko. Dobra. Chyba to tutaj gdzieś było to ognisko. Tutaj? Nie. Może w drzewach? Mm, też nie. To jest tylko konewka. Tutaj sprawdzałam. Może tutaj? Ym, ognisko, ognisko, ognisko. Powinno być gdzieś tutaj. Chyba że ślepa jestem. Yy, dobra. Szukam i wreszcie jest ognisko. Ym, tutaj pewnie jeszcze coś do siedzenia by się przydało. Eee... Wow. Dobra, wymieniam huśtawkę. Zamiast tej zwykłej tutaj, o. Spróbujemy wcisnąć taką. O ja cię, tylko nie wiem, ona się miała się chyba na drzewie trzymać. Dobra, i teraz lecimy po siedzonko, czyli po ławeczkę. Bo to jest taka fajna ławeczka, tylko o tak, to przesuniemy tu, tu i tutaj. Yy, dobra, co jeszcze? Yy, skoro tu mamy ławeczkę, to oczywiście miałam wziąć pianki. A pianki są tutaj gdzieś. Yy, pianki w kuchni przecież, no bo gdzie indziej by miały być. Tutaj na ławce położę kilka pianek. To w sumie kilka takich paczek pianek. Dobra, żeby się nie skończyły. No i myślę, że to będzie chyba tutaj już koniec. Dobra. Teraz jakby robimy takie uprowadzanko od, od wejścia. Taki rundut, tylko muszę jeszcze go wziąć, żeby tutaj była ładna scenka, scenka i tutaj może kogoś, może tą, ja nie wiem nawet kto to jest.
Mm, mm, yy, no nie wiem, kogo wziąć. No wezmę chyba mm, pierwszą lepszą osobę, może, może, może tą panią. Ym, dobra. Ona będzie tu pracowała. A tutaj na przykład ta dziewczynka będzie przy ognisku. I poczekajcie chwilkę. Dobra. I już sobie postawiłam postać, żeby to tak ładnie wyglądało. Tu mamy, no oczywiście, najlepszego z wszystkiego ślimorka. Czyli ślimaka. Ym, idziemy dalej. Ym, jest oczywiście fioletowe drzewko, bo jakby mogło go nie być. Oczywiście nasz przepiękny futrzak. Ognisko. Tutaj fontanna, w której leży koc piknikowy, nawet nie wiem dlaczego. Ym, tutaj połączam światełka, bo potem zobaczymy, jak to będzie wyglądało w nocy. Yy, dobra, tutaj dalej mamy przepiękny, jakby, jakby to, ym, powiedzmy balkonik, ale nie pamiętam już, jak to się nazywa. Tu mamy jakby wodę dla piesków. Chyba to, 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 chyba to, to jest. Ym, tutaj mam tu oczywiście przepiękne kwiatki, żabę. Ym, tutaj mamy mostek i huśtawkę z pięknym posągiem. Zobaczymy, jak to wygląda w dzień, znaczy w noc. W nocy to też przepięknie wygląda, tak samo jak w dzień. Ale tu mamy jeszcze te światełka, to ym, widać. I tu jeszcze jakby jest kawałek takiego domku. Ym, no i to jest cały rundtur tego. O. Teraz to wygląda jak dzień. <laughs> No to, ym, to jest cały dodatek, który wam pokazałam. Bardzo go polecam, jest przepiękny normalnie. No i oczywiście ślimakowe drzewo. Czy tam żywocłat. Dobra, to my już musimy kończyć, więc pa, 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 pa. A, i jeszcze zobaczcie, mam nową wiosenną stylówkę. To pa!